Dobra, mam pomysł. Dobra, kamikaze, najpierw ty, dawaj mi, twoje, dawaj mi twoje tabletki. Eee, robisz skok.
E, nie.
Robisz skok, ja zrobię też skok.
Ja teraz to zrobię, ale z tabletkami.
Dobra.
O kurwa.
Nie tak blisko. Dwa metry ostrożności.
Czy jest jakiś cwaniak z kartą, który mógłby nam otworzyć? Masz kartę? Masz kartę? Kurde.
Nie mam karty niestety, ale wiesz co mam?
To ja... No. O! Jest. Respi się. O, no to idzie. Mi się wydaje, że to nie jest...
Łapaj, chodź tutaj, chodź. Tu. Skaczemy?
Nie.
Ej, dziesięć monet. <gasps> Chłopie, patrz jaki gambling, czekaj.
Let's go!
Patrz jaki gambling. O kurde, jest gambling taki, że to szok, nie?
Ej! Ja żyję! Wow. Co jest?
Zjadam sam, zjadam sam.
O, okej, no już jednego nie ma. O shit! <laughs> Sora. Siemano! Nie! Nie, podziękuję. Hop, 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 hop.
No kur...
Ej, panowie, mam takie pytanie. Pozwolicie mi się tepnąć gdzieś ulepszarką?
O, dobry. Ale jak tak?
No kurde, Roman Tyciak, nie.
To co ty mówisz?
Tyciak, Romany, spada już stąd.
Nie no ludzie, no.
Co to już masz kartę do wycieczki starej? Idę z tobą.
Tak.
Torcik?
No, Jezus.
Dzień.
No, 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 u, u, ale...
Co się stało?
Zabiliście, zabiliście niepotrzebnie.
Jakimś cudem zostałem bez karty, nie wiem jakim cudem.
O.
Czekaj.
Nie! O!
Ja pierdolę.
Ej, mam pomysł, chodź, chodź, ja mam taki trik jeden, chodź. Ogólnie, jak tutaj dasz ulepszarkę, ulepszarkę na row, to y, możesz tego, y, o, to ulepszysz tą monetę, chodź. Chodź tu. To jest moneta. Jeśli dasz tą na row, to jest... O, no, no, no. Jak się dam ją na row...
O kurwa, ale nas ocaliłeś.
<laughs> O, zablokowałem go jeszcze. <laughs> Monetą. <laughs> O!
Co kurwa robisz?
A co ty tu robisz?
Ale szpącimy! Ej! O, poszedł! Ale łatwo. O, kaktusik, nie, ten pycior. Ja, P D D. Ale dżuk, dżuk życia. O, nie, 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 afera.
JuleG.
Ale juke, ale juke, ale juke.
Chodź, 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 chodź.
Czekaj, ja do Julka idę.
Siema, ej, Szymona, poczekaj.
Nie no, nie naprawili. Naprawili!
Skinszu, skinszu!
Jesteś Kumasz, że nie.
Zabolało?
No ale ciężka?
Gdzie jesteś? Siemano.
Ale juke, ale juke.
Oczka za zero.
Plusy.
Dobra, jest piłka. Dobra, dam radę, wytrzymam.
Ej!
Świeć bardziej.
Oj, oj, oj! Oj! <laughs> Zjedli go! Zjedli go!
Siema. O, stary, dużo was. Nie! W, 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 w.
Ajajaj! Dwa, dwa. <laughs> Nie, fuck! Ej! Halo, afera!
Zaczyna się rozpierdziel.
Co jest?
Lecimy, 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 panowie. Kurde, gdzie tu wyjście jest?
You call me on my cell phone. Late night when you need my love. Call me on my cell phone.